Czy już wiecie, czy nie wiecie, kto pojawi się?
Spróbuj, to też zaczniesz. Feliciana, mówiłam.
Feliciana, pizza.
Oj, zobacz, Alicja, jakie fajne słoneczko nam dzisiaj Pan Bóg zesłał.
A niech to zaczęło padać.
Dobra, no to jedziemy w drogę, sąsiedzie.
Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Z telewizją, a dostaniesz maskotki w prezencie. Dodatkowo pakiety telewizyjne.
Holly! Now I'm big!
Sorry, Ben. It was an accident.
Ja mam to wiecie, doktor Mario tutaj jest.
Co podać?
O, świeże bułki i masło. A bułki?
O, nie.
Ale spoko.
Odkrywaj codziennie biedronowe nowości. Na przykład nowe lody Marletto Delis, obłędnie karmelowe z gęstym sosem.
Nie! A, bo to bez Power Five! A to co?
Zakłada nową kostkę, nic.